Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dziś sobie wymienimy baterię w iPhone'ie 4s. I tutaj oczywiście potrzebujemy Torxa. Torx nazywa się P2. I tutaj spójrzcie, dokładna nazwa, model A1387. I tutaj odkręcamy sobie śrubeczki. Tu jest jedna i tu jest druga po drugiej stronie. Jeśli chodzi ogólnie o tutaj wymontowanie, demontaż baterii w iPhone'ie 4S, jest naprawdę bardzo prosty. Ściągamy sobie tylną klapkę. Tutaj wysuwamy sobie przód i tył. I już widzimy baterię. Ta bateria, dokładne informacje już widzimy. I teraz zobaczcie, że tutaj w przybliżeniu zmieniamy sobie tutaj wkrętaka na gwiazdkę. I tutaj mamy dwie śrubeczki, więc sobie je odkręcamy. Druga już jest, bardzo ładnie. I teraz sobie tutaj tą metalową zasłonkę musimy wyciągnąć. Ona tutaj jest połączona wraz z tasiemką, która się łączy w płycie głównej. I teraz możemy już podważyć naszą baterię. Żeby to zrobić, w moim przypadku jest to bardzo proste, dlatego że już była ściągana niejednokrotnie, ale możemy się tutaj posłużyć taką płaską tutaj plastikową kartą debetową, bądź nie wiem, z karty SIM starą i tak dalej. Podważamy, tutaj wcinamy sobie i wyciągamy baterię. I zobaczcie dokładne informacje tej baterii. Oryginalna bateria do iPhone'a 4S. 2012 rok. I to wszystko w tym filmiku. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć.